Witam ponownie na kanale Zagraj To Solo. I jesteśmy w kolejnym dniu naszej przygody z Dave'em, naszym grubaskiem, naszym kurczę królem mórz podwodnych. No i co, będziemy dalej przeżywać naszą wspaniałą przygodę. Jakby jesteśmy gotowi do nurkowania na kolejny dzień. Ostatnio robiliśmy nowe menu i tak dalej. No i cóż, no zobaczymy, co dalej się dzieje w świecie Dave'a. Tak, tutaj nic nowego. Mamy podążać cały czas za tym sygnałem, ale co tam, nie możemy chyba tak głęboko, nie możemy tak głęboko nurkować, więc chyba tutaj zwiększymy sobie do 150 metrów kombinezon ulepszymy i to będzie dobrym rozwiązaniem. Tak, przy tym może zwiększymy poziom butli od razu. Zawsze to trochę więcej. No i cóż, nurkujmy, nie? Zobaczymy, co nas tam czeka. Dave jest zadowolony, że musi nurkować, że może nurkować. No to lecimy. Zobaczymy, co dalej w naszej podwodnej przygodzie. O, rybki, rybki i tak dalej. Nurkujemy, jesteśmy. O! I znowu coś się dzieje. I znowu mamy delfinka. Proszę bardzo. Pamiętamy, już raz mu pomagaliśmy, prawda? Coś, delfinku, się dzieje. Co się znowu dzieje? Znowu coś z różowym delfinem. No dobra. To płyńmy, pomożemy. Pewnie, że tak. Przy okazji rybkę złapiemy jakąś. No ale dobra, już płynę, już płynę. Już płynę. A, nie trafiłem, to dobra. Udało ci się, rybko, to przeżyłaś. <gasps> O nie, mają ją w siatce tutaj. I co teraz? No. I co teraz? No, różowy delfin. Trzeba to przeciąć. Okej, to przecinajmy. <gasps> Strzelają do nas. God damn it. To aż tak? Czy ja ją uwolnię? Tak, trzeba nożem wcelować, naprawdę. Jest, ale szczerze, nie należało to do najłatwiejszych. No ale dobrze, no mamy uwolnionego, różowego, kurczę, delfinka. Szkoda by było, gdyby się nie udało, prawda? Tak jest, serduszko.
To było trudne. No i co teraz, delfinku? No, dziękuję. Ja również, pewnie. No, cieszę się. Trzymajcie się. A może by tak jakąś nagrodę? A, no właśnie, jest. O kurczę, gold bar. Dobrze, a co możemy z tym zrobić? No to jakoś sprzedać? Nie wiem. Okej, o, blue shell. Tutaj mamy jakieś czarne muszelki, to mamy do misji. To weźmy. Mamy linę. Mamy amunicję, ale tutaj już z tą amunicją nic nie zrobimy. Płyńmy w dół, może. Mamy skalarka. Skalarka złapiemy. Okej. Tu mamy broń. Ulepszymy sobie chyba. Wow, trujący harpun. Weźmy sobie tego powietrza. O, tutaj jeszcze mamy coś. O, znowu jakiś mamy. Do misji pobocznej jakby. Płyńmy w dół. Tu też mamy coś do misji pobocznej. Deska, lina, to. Skrzyneczka. Zobaczymy, co w skrzyneczce. Ach, to lubię. Jest ta maczeta. Japoński sword. <laughs> Japoński miecz. Dobra, tu też mamy broń. Mamy rybkę naszą. Zaraziliśmy ją. Fajnie. Chodź tu. Dobra, mamy ją. O, tu te czarne są. To też je złapmy już, jak jesteśmy. Okej. Mamy level pierwszy. Usypiający. No weźmy usypiający. Zobaczymy, jak to działa tak naprawdę. Scrap iron. Zbierzmy. Może się przyda. Tu mamy wypłynięcie. Lećmy trochę w dół może. Zobaczymy, co na dole. Mamy rybki. No nie, no jak to nie trafiłem? O, co za bullshit. No nie, ja mam zeza. Dzisiaj chyba nie trafię nic. Dobra, nieważne. Macie szczęście. Za małe są, żeby je trafiać. Okej. O, tu mamy też ten. Muszelkę. Dobra, prądy, przestańcie. Co my tu mamy? A, wolę... O, ma większy damage ten kij golfowy.
No, sos vinaigrette. Okej, tu mamy to. O Jezus Maria, ale mnie wsypało w ten. Nie. Mamy broń. Jest, ulepszenie do naszego rifla. O, łapiemy rybek dzisiaj, ale trudno. Mamy tlen. Znowu wpadłem na to. Nie. Ja chcę przepłynąć tam. Okej. Dobra, udało się. Płyniemy w dół. Złapiemy to? A, nie mogę jakby wyczuć tej długości tego. Dobra, mamy. O nie, złapałem jej. A co tam trzeba było wciskać? AD? Sprawdźmy. SSS. No. Tej chyba tak łatwo nie ubijemy. No ale dostała, dobra. Będziemy mieć coś nowego. Okej. Mamy. A, zebraliśmy wszystkie te muszelki poboczne. W porządku. Już 15 kilo. Z 19. Dobra, spróbujmy tam dopłynąć do tej cywilizacji, czy do czegoś tam. Level drugi harpunu. Bierzemy. O, ale tu jest fajna rybka, biorę ją. Łapiemy? O, poraziliśmy ją. No to ubijmy ją. 22. Dużo ma żyć. Bardzo dużo ma żyć. Oj, i coś się wydarzyło. <clears throat> Co my tu mamy? To jest ta cywilizacja? Jakieś dźwięki, jakieś słowa. Ciekawe. Ale już ubijmy tą rybkę. Wszystkie naboje na nią poszły. Kawał ryby. No, nieźle. Sporo nam jakby miejsca zajęła. Ale spoko.
Okej, jeszcze trochę gdzieś tam coś zmieścimy. Coś tam jeszcze zmieścimy. Może by jakąś rybkę jeszcze upolował, co? Co wy na to? No nie, no taki strzał. Teraz pół godziny będę płynął do niej. O ja pierdzielę, co to jest? Może to ubijemy? O fuck. Nieźle. Ubiliśmy to. Niesamowite. Nawet jeszcze coś z tego zmieścimy. No już więcej nie. No ale dobra, i tak jest fajnie. Kawałek z tej ryby piły uczochraliśmy. Dobra, zobaczmy jeszcze garnek i spadamy stąd. Okej. No jakaś przyprawa, no ale nie możemy tego zabrać. Dobra, płyńmy do wyjścia. O, tu też mamy te kości. No szkoda. No ale no trudno, no jesteśmy pełni, wracajmy. Okej. Wynurzamy się, zobaczymy, co na zewnątrz słychać. O, dzwoni Ben, doktor Bacon. Tak, tak, znalazłem ocalałych, znaczy ocalałych, tam nową cywilizację znalazłem. Mhm. Mhm. Okej. O, jeszcze Eli dzwoni. Tak, też znalazłem dla ciebie tamte muszelki i tak dalej. No. Jest, cieszy się. Eco Watcher. O, wow. To takie te właśnie będziemy znajdować. Znajdywać te wszystkie fajne rzeczy. Dobra, mamy jakieś nowe rybki. Kciuczek standardowo od naszego przyjaciela. I teraz tak, aha, i tutaj mamy te rzeczy właśnie takie co, znajdźki. Typu rozgwiazdy, muszelki i tak dalej. Dostarczamy i coś za to mamy. A jaka jest nagroda? Eco Health Bracelet. Bransoletka jakaś tam, no dobra. Deliver. Okej. Oddaliśmy coś tam jedno.
Okej, następne coś tam oddaliśmy. No i dobra, to tyle. Na razie więcej nie możemy. Okej. Marika. Mamy nowe rybki. No tutaj w tych. No, mamy też tą. Okay. No i tą piłę. Fajna. Fajna. No dobra, tutaj mamy z numerów. No okej. Co tu jeszcze z nowego? A, muzyczka jakaś. Jakaś muzyczka nowa. Aha, tu. No dobra, a to takie. Ale co, że to fajna muzyczka? No to super. Cieszę się. To teraz co? Skakujmy dalej do wody. No, i teraz jakieś kawałki maszyny musimy znaleźć pod wodą. Nieźle. Ale gdzie by to niby miało być, ta maszyna? Dobra, płyńmy, poszukajmy. No dobra, tu już mamy jakieś te, jakieś tamte. Okej, mamy rybkę. Linka, ale jakoś szybciej pływam, albo mi się wydaje. <clears throat> Bo te są szybkie, ale fajne, nie wiem, czy miałem taką. No, to Nemo miałem. Okej. Bierzemy rybki. Tu też mamy jakąś muszelkę. I tu mamy muszelkę. Okej. Różowe rybki. To co to jest? A, żelazo. Tu mamy co? Ulepszenie broni. Super. Okej. Znowu muszelka. Do tych muszelek. Małe rybki. Okej, pójdźmy dalej. Tu mamy tlen. Tu mamy to. Tu też jest muszelka. O, tej rybki mieliśmy tą rybkę? A, mieliśmy. Ale dobra, jest następna. Znowu muszelka. Same muszelki teraz posypało tutaj. Pewnie ma to związek z tym, że przed chwilą mieliśmy misję z muszelkami. Ale dobra. Mamy 5 na 5. Okej. Co to jest? Tu mamy wyjście.
Mamy jakieś śrubki, tutaj mamy skrzyneczkę, a w niej mamy troszeczkę tlenu. Spoko. Kolejna muszelka. Tu jakiś wrak mamy w ogóle. Lina, to to. Okej, zejdźmy niżej może. W tą stronę, zobaczymy, co tu jest. O, tu mamy tą rybkę, którą ubijemy, to ona ma sporo mięska, więc bierzmy ją. Może tą też złapiemy, co? No tą tak nie złapiemy, ale możemy ją ubić. Aj, jeden nabój stracony. O, właśnie. O ty kurczę, normalnie ciemno. Puściła we mnie coś. Jest, ale snajper. Pięknie. Tą też teraz nie złapiemy, nie? Pewnie, że nie. Ale strzelić zawsze możemy. No i leżysz. No nie, no one takie ciężkie te ryby. Jezus. To co, no zostaje nam nic innego jak wypłynąć. No nie podniesiemy, wiem stary, no trudno. Nic nie poradzimy. Nic nie poradzimy. Gdzieś tutaj było wyjście właśnie, z tego co pamiętam. Weźmy to, wypijmy lepiej, znaczy wypijmy, no użyjmy tego tlenu. No i wypływajmy powoli stąd. Okej. Mamy wyjście. Wypływamy. Wypływamy. No i jesteśmy. Więcej, kurczę, dzisiaj zebraliśmy tych materiałów, chociaż rybek też troszkę. To nic. Bardzo sushi. O, mamy od nowego pracownika, odezwał się. Super. To świetnie, przyda nam się pomoc. Tak jest. Okej. Tak, zgłosiła się do nas pani. Okej. I co ona tu ma? Cooking, serving, czyli serwuje lepiej. Okej. Bierzmy ją. Do kuchni nie, do serwowania właśnie. Select. Okej. Tak jest.
Tak, i możemy ją też trenować, z tego co widzę. No, jesteś, koleżanko. Dzień dobry. Witamy w drużynie. Researche mamy nowe. Także jak najbardziej. No jest nas mistrz. Pada na pomysł znowu nowy. <laughs> I ma to. No wymyślił szybko. Okej, może damy radę wszystkie wymyśleć? O, super. Wymyśliliśmy wszystkie. Ok, staff, select, trening. Możemy trenować za 150, wszystko jej wzrasta. Nice, ale to już tu kozak by była. Dispatch. Co to znaczy dispatch? Nie wiem, co to znaczy. Transfer to rozumiem, że możemy wymienić. Details, ok. A na przykład da się jakby zatrudnić kogoś znowu, a nie mamy kasy. Ale dobra, no po tym serwisie powinniśmy kogoś zatrudnić chyba, co? Dobra, stwórzmy te menu. O, tutaj mamy po razie. Czyli dzisiaj na przykład specjalnością dnia będzie takie i takie danie. Może zróbmy jedno danie takie, że jest specjalnością dnia. Co? Zróbmy tak. To jest 5 od razu. I to jest koszt 50. To by było... Szkoda mi zużywać wszystkich naraz. No tak. Sałatka. Nie, myślę, że no jest nas mistrz, ale już któryś raz z kolei nam się taka scenka trafia akurat. To już praktycznie cały czas to samo jest. Ale co nie jakby oznacza, że to jest epicka scenka. <laughs> Nieźle. Dobry jest.
Dobra, to mamy tego enchanta. Tutaj też zróbmy. Jeszcze możemy. Jasne, że tak. Zawsze ta cena wzrasta. Jest też kosztuje 48, sporo. Enchancujemy sobie to, co zdobyliśmy. Na razie tego nie mamy, ale w przyszłości będzie lepsze. Okay. No i okej, jakieś tam potrawy mamy. Tam to dodaliśmy. Te dwa jeszcze to są takie jakby dania specjalne. Ja nie wiem, bo to mi wygląda na sushi po prostu jakieś. A tu mamy dania specjalne i te dania specjalne na razie bym może nie chciał dawać. Dajmy po prostu to, co innego, co mamy jeszcze. O, tu mamy jeszcze coś takiego fajnego. Okej. To jest 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 potraw. I dajmy tych 6 może jeszcze na wszelki wypadek, bo się coś boję, że... A nie, dobra, dajemy 3, ryzyk fizyk. Mam nadzieję, że to wystarczy. Mam nadzieję, że to wystarczy. Tu mamy wykrzyknik. Co to za wykrzyknik? A, z tymi muszelkami. Dobrze. Okej. Ślemy to. I co? Otwieramy chyba, nie? Naszą restaurację. Gotowa jesteś, koleżanko? Co tam? No dobrze, to otwieramy. Open. Zapraszamy klientów. Zapraszamy, zapraszamy. Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam rudą panią. Co pani chce? Może herbatki? Może herbatki? Pani chce herbatki. Dobrze. Proszę bardzo. Herbatka dla pani raz. Okej. Herbatka dla pani raz. Się na razie skupię na herbatkach, ty tam poginaj. Masz płacone, więc... No nie, nie, już lejemy panu spokojnie, bez nerwów. To tak szybko. Oj, nie tak jak powinno być, ale dobra. No Bancho, Bancho, dawaj. Ja wiem, że ty byś potrzebował kogoś w restauracji jeszcze, ale nie mamy póki co. Tu musimy zmyć. Okej. Bancho, Bancho, dawaj. Okej. Już wasabi, wasabi. Dobrze. Dorobiliśmy troszeczkę wasabi. No, Bancho, dawaj. Już biegnę, biegnę. Proszę bardzo. Tu zmyjemy. Okej.
Oj kurczę, mogłem dać tamtej na początku. Ale dobra, zdążyła. Fajnie. Biegnę, biegnę, biegnę. Proszę bardzo. I co? Mamy to. Pięknie się spisałaś. Dałbym ci podwyżkę, gdybym mógł. Ale chyba nie mogę. No, ładnie, ładnie. Dobrze to poszło. Best, najlepszy 600, kurczę, 600 dolców. Pięknie. To się nazywa serwis. To się nazywa serwis. O, dzień dobry pani. Co pani chce? Chce pani nowy przepis jakiś? Znaczy, spróbowałaby pani coś nowego? Pysznego? Mógłbym zrobić. Okej, co my tu mamy? You can check Bancho Sushi Bar information using the Magnet app. Checking phone. Okej. Aha, czyli tutaj możemy sobie tak, podejrzeć, co nam przynosi zyski, ile sprzedajemy, co najlepiej schodziło i najlepsze oceny miało. Co mamy jeszcze? Ewentualnie to nam pomoże. No tak, to nam pomoże. Będziemy wiedzieć, co byśmy chcieli. A, i pracowników. A, tylko możemy dwóch w kuchni i dwóch w tym. Przy barze. Fajnie. Okej, spoko. Co na Cooksta? Yeah, to wysmakowało im. Spoko, jakiś pani sportsmenka. Okej. No to spoko. No, nieźle. Rank up. O, już musimy 3 receptury jakby wynaleźć. Fajnie. I mieć 20 followersów. Ciekawe. Follow we Bancho Sushi Bar. And all sushi will allow you to experience the flavor to see. Thank you. No to fajnie, że to była fajna przygoda dla ciebie. Przygoda z morza. Super, mamy kolejny odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę i oczywiście subskrybujcie kanał. Dziękuję i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.